Klub Sportowy Beniaminek zero trzy. Serdecznie zapraszamy.
Dziś było naprawdę fajnie. E, robiliśmy e, warsztaty.
The special thing about Beniaminek, the variety of the activities. So we have uh, football, we have, we help trainers, also we have office work, we have kindergarten, garden, you know, like we have everything, so you can't get bored. I'm learning so much and so fast. So this is a special thing about Beniaminek and ksbeniaminek!
Kolejny raz przyjemność uczestniczenia w zajęciach dla organizacji Beniaminek. Jestem pod wrażeniem, jak wiele energii i wiele dobrych pomysłów tutaj spotykam. Mam tę przyjemność też wspierać wolontariuszy, którzy na co dzień wspierają organizacje, wspierają dzieciaki, uczą solidarności, uczą pracy zespołowej. Dzielę się z nimi swoimi doświadczeniami i to jest bardzo, bardzo budujące i bardzo dla mnie też pouczające.
Uh, I'm Maisa Sitom from uh, Tunisia. I'm here for a long-term project uh, and uh, I'm very happy for this new experience. Uh, I'm knowing uh, v- uh, very different uh, cultures from uh, everywhere, uh, new profiles, and I'm through um, uh, very different tasks, um, uh, like uh, in sport, in culture, in uh, um, uh, architecture, in management.
E, mamy dużo wolontariuszy tutaj e, z Gruzji, z Tunezji, z Turcji. Ja jestem bardzo szczęśliwy, że pracuję z wolontariuszami. E, mam nadzieję, że wolontariusze też będą szczęśliwi. E, tak jak mówię, Beniaminek zawsze krok po kroku do przodu.
EuropeanSolidarityCorps.